Dzisiaj jest mokry poranek. Temperatura, nie będę wchodził w ten śnieg, jest plus 3 stopnie, ale jest bardzo chłodno. Takie zbliżenie do carportu. Zobaczcie, ile śniegu zsunęło się z niego. Także już się troszkę odśnieża. Z tej strony widać, ile już tego śniegu zjechało, ale pozostałe instalacje funkcjonują dobrze, czyli tamte dwie Huawei i Fronius produkują energię. BB Eco jeszcze nie produkuje. Troszkę za mało się odsunęło tych paneli, żeby falownik zdecydował się na produkcję. No bo tu mamy granice paneli w tym miejscu. Jest jeden rząd, drugi, trzeci, czwarty, piąty, także troszkę musi jeszcze się zsunąć. Ale jak widać, to już naprawdę powinno pójść dość szybko. Samo odśnieżanie jakoś tam działa. Dzisiaj pogoda pochmurna, więc raczej nie będziemy mieli dużej produkcji z energii. No ale jest grudzień. Jest grudzień w piątek, czyli za 2 dni Wigilia. Miłego dnia.